Szanowni Państwo, do priorytetowych zadań policji należy ochrona życia i zdrowia ludzkiego. Codziennie zmagamy się z tym trudem, aby walczyć o każdego człowieka, któremu zagraża niebezpieczeństwo. Niestety, przykre zdarzenia dotykają czasami policjantów albo osoby najbliższe i członków rodziny. Dlatego nie jesteśmy obojętni na takie sytuacje i solidaryzujemy się ze wszystkimi, którzy proszą nas o pomoc. Dziś przebiegniemy kilometr dla Moniki. Moniko, to dla Ciebie. Specjalnie policjanci z Komendy Miejskiej ze Świnoujścia wykonają kilometrowy bieg dla Ciebie, abyś mogła rozpocząć rehabilitację i wrócić do zdrowia. Dziękujemy Komendzie Powiatowej Policji w Brzesku za nominację i przystępujemy za chwilę do zadania. Komenda Miejska Policji w Świnoujściu melduje o wykonaniu zadania. Moniko, życzymy Ci wiele wytrwałości i siły w dojściu do zdrowia. Jestem przekonany, że od Bałtyku po Tatry znajdziemy jeszcze wielu policjantów, którzy również przyczynią się do tego wspaniałego pomysłu. Kilometr dla Moniki, challenge dla Komendy Powiatowej Policji w Zakopanem, a także od zachodu pod wschód, czyli challenge dla Komendy Miejskiej Policji w Suwałkach. Do challenge Kilometr dla Moniki dołączyła się również załoga promu Polonia wraz z kapitanem Grzegorzem Bordychem, za co im bardzo serdecznie dziękujemy i na dowód tego za chwilę Wam pokażemy, że są razem z nami.